Witam serdecznie na kolejnej wojnie. Biłem się z sojuszem tutaj. Mm, w sumie nie wiem, chyba, chyba rosyjski albo, albo jakiś międzynarodowy. Kiedyś to był taki pospolity, mocny sojusz mm, eventowy, ale to jest evenciarzy, chyba tylko ta Elena została, e, przywódczyni. Mm, no to właśnie widzimy tą Xiamarę, to to jest z tych właśnie topek eventowych, top jeden chyba sojuszowo, nie pamiętam. No jeśli chodzi o ich def, no to myślę, że mamy mocniejsze, aczkolwiek na chwilę obecną jest remisowo. Mają pięćdziesiąt sześć ataków, my mamy tych ataków czterdzieści siedem. Dokręciliśmy reset, teraz robimy sobie taką nocną farmę, na której nie bijemy bab, Ceris i, i, i songów. Jak widzimy, tutaj mają bardzo zróżnicowane te tanki. Kolor głównie niebieski i czerwony, ale jest też jakiś fioletowy. Także, także e, wszystkiego po trochu. Ok, zacznijmy sobie od tego przeciwnika. Tutaj chciałem iść w sumie garnizonem, tylko patrzę. Tak, myślę, że garnizon będzie ok. Ok, jednak garnizonu aż tak wiele nie wziąłem. Mam Violet Potts, która ma blokować Dular oraz y, Likuja. Kolia może dispelować. Jedno wzmocnienie. Rosalind wiadomo gdzieś tam jako lekarz. Grendel nie może stracić many. W sumie Peregrin, każdy tutaj nie może stracić many, jedynie Peregrine może ją stracić, ale zwykle jej nie traci. Także zobaczmy, jak wyjdzie pierwszy <clears throat> atak. No okej, tutaj myślę, że nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba iść od tego ruchu. Trochę tą planszę wyczyścić, bo na razie nie jest zbyt rewelacyjna. Ale wiadomo, powolutku, powolutku i się coś na pewno znajdzie. Tutaj mogę na kilka sposobów tą planszę znowu przeczyścić i chyba zrobię ten ruch, bo i tak dalej będę miał dostęp do zielonych, a może od razu podejdzie. Ok, to był bardzo dobry ruch. Ok, to starczyło. Akurat zeszła prowokacja, więc dobra, ociupinkę brakło.
Hmm. Nie chcę za bardzo grać przez Dular, żeby się nie wyleczyli, ale dlatego zagram tutaj. Ok. No i mam tylko jeden ruch na planszy, tylko mogę go zagrać na dwa sposoby. Albo przez ten czerwony w dół i złożą się i czerwone i niebieskie, co mi trochę wyczyści planszę, ale jest szansa, że odpalą Dular. Albo mogę zagrać po prostu niebieskie pionowo. I tak zrobię, żeby po prostu Astrid się wykrwawiła. Astrid jest wykrwawiona i tutaj już możemy sobie grać na wszelaki sposób. Dwie karty nie będą w stanie mnie pokonać. Także pierwszy atak do przodu. Pójdziemy sobie po Rosalind, ale jeszcze jej nie będę używał. To był teraz błąd, jakbym wybuch, zrobił wybuch bombki od razu, to wtedy byłoby tak, że naładowałbym wszystkie swoje karty. A tak to zabrakło delikatnie many, ale nie szkodzi, to tylko odrobinę opóźniłem moją wygraną. Ok, idziemy sobie na jeszcze jednego Hrothgara. Ta sama sytuacja, Bramble raczej nie straci many. Pozostała czwórka na pewno jej nie stracą. Tylko się zastanawiam, bo jest tu ten Armand, ja może mnie uśpić i przegram tą walkę. Mm, ale minion chyba od Mace czyści. Więc powinno być ok. No zobaczymy. Dobra, przetasujmy tą planszę. No dobra, on już i tak odpala, więc pójdźmy przez to combo. Byłoby dobrze wybić tą prawą stronę, jest dla mnie troszkę groźniejsza. Mm, ale wybiłem tylko jedną kartę tak naprawdę. Ok, więc szukajmy fioletu dla Mace.
Okej, tutaj będą zielone. Niestety Armand odpala. Diabeł też odpala. O Jezus. No, ten diabeł jest trochę przegięty, powiem wam tak szczerze. Takie wykokszone karty mi pozabijał praktycznie w sekundę. Dobra, chyba te klocki go zabiją. Okej, to już jest do przodu. Sam lekarz nie jest w stanie mnie pokonać, aczkolwiek nie była to najprostsza walka. Nie wiem, czy będę trzeci atak teraz oddawał, tak szczerze, ale zobaczymy. Prince dokręcił reset. Przewagę mamy znaczącą. Wygrywamy o trzynaście ataków, znaczy mamy więcej, mamy o trzynaście ataków więcej i wygrywamy o czterdzieści punktów, że tutaj nie, nie da rady już przegrać. Kurczę, chciałem kogoś tutaj uderzyć takiego bardzo punktowanego mocno. E, oczywiście nie tak. Ale dobra, w sumie to może być dobry pomysł. Dobra, kogoś sobie wybiorę i, i zaraz do Was tutaj wracam. Ok, idziemy sobie w tego gościa. Oczywiście mógłbym na Sludgesa wziąć jakiś taniec, yy, Astrid na przykład, ale czuję się z tym składem dosyć pewnie. Mam o niej Wakamaru yy, i zwykle tutaj gra Likuj, ale chociaż w sumie jeśli ten odpali, to i tak ta Regin... Dobra, niech będzie sobie Regin tym razem. Mm. Bo będę mógł zablokować Likuja, żeby nie dostał sobie tych bufków i będę w stanie w sumie też Sludgesa przyblokować dzięki temu.
O panie złoty, diament na start. No to idę po niego. Co prawda same te diamenty nie są aż tak super, bo ja teraz osiem klocków bym potrzebował, osiem klocków mogę złożyć, ale osiem mi nic nie daje, więc ja muszę ten diament odpalić, żeby móc załadować swoje czerwone karty. Na szczęście to kombo nie poszło zbyt takie mocne. Ok, no i teraz tak, albo mógłbym turę przeczekać, albo mógłbym już użyć Regin. Nie ma raczej tutaj stresu, że cokolwiek odpali, więc idziemy sobie mm, w ten sposób. Ta strona dla mnie jest chyba groźniejsza, chociaż nie wiem, Sludges. Mm, tak, chyba tutaj będzie groźniej, więc idziemy sobie. Czekajcie, zróbmy tak. Tak i tak i zobaczę, gdzie uderzę Regin. Mm, oni się tutaj spalą. czterysta czterdzieści, tak, ten się spali. pięćset dwadzieścia, ten się spali w dwie tury, no to idziemy tutaj. A, ja, ja źle zrobiłem. Nadpisałem, nadpisałem palenie e, z Azlara na palenie od Regin, które jest dużo słabsze. Teraz pytanie, czy oni się zdążą spalić. Mój błąd, duży błąd. I nie spalili się. O kurczę. I z wygranej walki może być kłopot za moment. Ale błąd fatalny. No, jak nie dostanę... Ok, jest ten czerwony. Tylko teraz wiemy, co się dzieje. Nie mam... Mm. Ok, skończył się taniec. I tym razem używam pierwszej Regin, nie popełniając tego samego błędu, co wcześniej. Zobaczę, gdzie uderzę Kaganem. Ale chyba tutaj. Ok. Likuj się spali.
O, masakra. To miała być już wygrana. Ile jeszcze tańca zostało? Nie ma tańca, także może się uda go tutaj zbić, ale wątpię. No dobra, w kolejnej rundzie już na pewno. No cóż, yy, każdy popełnia błędy. Mogło być groźnie, na szczęście udało się jakoś to przetrwać. Mimo że miałem diament na start, to mogłem to przegrać. Dobra, zostały jeszcze trzy ataki. Tej bab nie ma za bardzo, więc ja nie mam na co bić tak naprawdę. Jeśli chodzi o te baby. Ok, bijemy teraz znowu tak samego co wczoraj. Mam tutaj zabezpieczenie od Wajszali przed e, Hrothgarem. Znaczy inaczej, ona może ściąć manę, ale to jest karta ładunko-, ładunkowa, więc sobie poradzę z tym. Dular jest w stanie ochronić przed tak naprawdę wszystkimi tej kartami u przeciwnika. Mm. No i będę chciał po prostu lewą stronę zbić tym moim mocnym niebieskim składem, bo wczoraj, jak widzieliśmy, diabeł praktycznie zabił mi całą moją drużynę. Okej, no na razie nie jest zbyt kolorowo. Nie wiem do końca, który zrobić ruch. Na pewno niebieski, tylko mam trzy możliwości. Albo tutaj w dół, albo w górę, albo, albo w lewo. <clears throat> Który może dać mi najwięcej korzyści. Chyba zagram tak po prostu, żeby tylko tą jedną kartę podładować. No mamy już yy, Wajszali. Sporo kart, yy, sporo się złożyło na planszy. Yy, I teraz tak. Mam Wajszali na pierwszym ładunku, więc zróbmy to. Podbijmy atak swoim kartom, im zmniejszymy generację many. I mogę uderzyć trzy pionowo w Hrothgara. To go raczej nie zabije, a szkoda, bo wtedy bym miał naładowane karty i prawdopodobnie bym to już wtedy wygrał. No dobra, zobaczmy, czy Dular zachowa manę.
Okej, nie zachowała Dular, ale zachował yy, Quarry. I teraz tak, no skąd znaleźć... Bardzo zielona plansza. Nie wiem, czy nie pójdę właśnie w ten zielony diament, który tam jest po lewej stronie. On by mi trochę przeczyścił tą planszę. Ja się tego diabła boję najbardziej, dlatego biję tą lewą stronę. Jakoś sobie poradzę z Armandem. A z diabłem myślę, że nie. Dobra. Znaczy, Vaishali chyba nie jest w stanie tego lodu wyczyścić, z tego co kojarzę. Ale ten lód się nie przejdzie dalej, bo po pierwsze Hygne ma odporność na lód, na obrażenia od lodu, a tutaj mamy blokadę od Dular. Także tutaj jest całkiem fajnie to przemyślane. A nie, jednak Vaishali czyści ten lód, także no nie ma takiej tragedii z tym White Fangiem tak naprawdę. Fajnie, bo jak właśnie Vaishali by na drugi ładunek weszła. Te obrażenia od piasku są naprawdę spore. A, i w sumie nie wiem, czy ona nie czyści. Okej, chyba nie czyści. No i tu jest wygrana, mimo że plansza na początku nie rozpieściła. Mm. Zabijemy tego Armanda. Jest po walce. Zostały jeszcze dwa ataki. Tak, dwa ataki. Kolejny atak w ten sposób. Mamy tutaj Milenę i Demiluna na, na Likuja. Mamy no, trzy fiolety na dwie żółte karty. Darkbeat tutaj może powstrzymać Astrid przed wskrzeszeniem. Krampus jako prowokacja startowa na Hrothgara, jeśli będzie dużo klocków Hrothgara. No i Milena jako lekarz i ewentualny dispel. Zobaczymy, jak to tutaj się ten atak potoczy. Ok, znowu mamy diament na start. Szczęścia mam dużo na tej wojnie. Od razu po ten diament sobie idę, z tego względu, że inaczej nie załaduję swoich kart, a mam prowokację startową, więc szkoda byłoby tego nie wykorzystać. Teraz tak, on najpierw bije, czy najpierw zabiera efekty? Najpierw zabiera efekty, więc tutaj byłoby dobrze jeszcze Gdzieś zagrać obok. I teraz tak, no zbijmy tą stronę. Zobaczę, ile obrażeń będzie. Okej. Astrid chyba odpali niestety. Ale nie, powin-, nie powinno nikogo skrzesić. Dobra. Mamy teraz Milenę na drugim ładunku. Więc odwołam te wszystkie bufki. I teraz tak naprawdę zostaje mi szukanie klocka po lewej stronie. Hmm. Fioletowego. Co raczej powinno być kwestią czasu. O Jezus. Ja dopiero teraz widzę, jakie ja mam obrażenia z tego palenia. Przecież on, on zaraz mnie wykosi ta Dular. Wow. Żyjcie, panowie. Gdyby nie miniony od kurcze Krampusa, to byłoby już po walce. Masakra. Okej, Demilunem teraz wykradnę tę, tą blokadę statusów. I tutaj myślę, że już powinienem zbić. Znowu ma sto procent palenia i trochę się obawiam, że nie przetrwam tego. A dobra, ja mam wykradzione palenie, do, yy, znaczy blokadę statusu, więc mogłem śmiało tą Dular odpalać. No nic, poszło, aczkolwiek trochę się najadłem stresu. Ostatni atak, yy, idę w taki sposób. Ceris, co prawda, jeśli nie odpalę go przed Hathor, to może mi nie pomóc. Tak samo jest z Fergusem, więc zobaczymy, czy to w ogóle siądzie. No, powiem wam, że może być ciężko. Od czego tutaj zacząć? Muszę chyba iść po Fergusa próbować. Zaraz go będę miał. Na szczęście przed Hathor.
No i nie wiem tak szczerze, co mam tutaj dalej robić. No złóżmy tak, żeby pozbyć się tych klocków. No dobra, i załaduję tutaj sobie czerwone karty, tylko że wszystkie stracą manę oprócz Dimy, ale i tak wolę to zagrać, żeby chociaż tego Dimy odpalić. Mam zaraz jeszcze jedne czerwone, tylko że to chyba nie wystarczy. Znaczy Ceris chyba załaduje. Okej, świetnie, bo wszyscy... Aj, Hator, czemu ty odpaliłaś? Chciałem powiedzieć, że świetnie, bo akurat wszyscy są, e, wiecie co, załadowani na pełną manę, więc Cerisem bym ich tutaj przyblokował. Niestety tak się nie zdarzyło. Okej, i to jest atak udany, aczkolwiek nie był to najłatwiejszy z ataków do zrobienia. Udało się zrobić komplet punktów. Odmiana trochę, że, że trochę inne T D F-y były niż zazwyczaj. Yy, kilka osób już zrobiło fulla. Mamy jeszcze czterdzieści dwa ataki. Mam nadzieję, że się uda zdobyć blisko siedem tysięcy punktów. Yy, no nic, czekamy na koniec. Raczej jest to wygrana. Mamy zwycięstwo wedle przewidywań i to spore zwycięstwo. Nie patrzyłem, jakie są nagrody. Kurczę, dalej kaszana. Kolejne zwycięstwo, w którym nie mam pięciogwiazdkowej ani alfy, kuleczki. Chyba trzecie albo czwarte z rzędu. To już mogliby się ogarnąć i dać cokolwiek z tych nagród, ale mamy dzisiaj otwartą skrzynkę, także może tam będzie ciut lepiej. Zobaczmy najpierw tabelę atakujących. Ja, So Fresh, Krzyś, Raf, Anonymous oraz Puma z kompletami, także fajnie, że sześć osób ma komplet. W pierwszej dziesiątce dwóch przedstawicieli od przeciwnika. U nas jeszcze jest Puma, Pytozaur i Malacino. Także oczywiście gratulacje dla całego sojuszu, ale największe dla tych, którzy znaleźli się w tej pierwszej dziesiątce. A tak się prezentuje cała reszta, czyli standardowo zazwyczaj te same osoby są powyżej dwustu punktów.
Mm, ale pracujemy na tym. No, Paul miał niestety <laughs> bardzo kiepską sytuację. E, dostał pięć ogryzków do dobicia. Mm, i potem mógł dopiero sobie zbić jednego całego, no ale cóż, jak ktoś zosta- dzisiaj bardzo była mo-, mobilizacja na rozegranie całej wojny do czternastej godziny. Nie, że ta, ja tak chciałem, tylko po prostu bo ludzie chcieli skorzystać sobie ze słonecznej niedzieli. E, także o godzinie czternastej zostało nam tylko osiem ataków, z czego sześć od pola. E, na planszy było pięć dobitek, także no trudno się to stało, ale co zrobić, czasem też tak się zdarzy. No i dół mocno czerwony, e, Primela i Maximus na dole, ale wojna jak wojna czasem jest gorsza i trzeba się po prostu odbić. Mm, zobaczmy, jakie mamy nagrody ze skrzynki. Uuu, futerał i kozaki dla kozaka. Także nic specjalnego, oprócz tego, co jest gwarantowane. E, dwie alfy i duża kula są gwarantowane, także nic się nie zmienia. Chyba że dostanę jakąś książkę superancką na sam koniec, ale myślę, że nie. No, nawet trenera nie ma, ale, y, to jest standard. Jeśli na koncie jest słabe R N G, czyli nie dostaje się dobrych nagród ze skrzynki potworów, nie dostaje się, e, niczego fajnego z wizji, e, za wojnę też nic fajnego nie wpadło, to za skrzynię wojenną też nic nie wpadnie. Tak już niestety jest to skonstruowane, mm, ale też nie będę przecież czekał z otwarciem skrzynki do momentu, aż, e, będzie na tym koncie coś lepiej leciało. No trudno się mówi, może kolejna skrzynka będzie ciekawsza. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że się fajnie bawiliście oglądając ten odcinek i do następnego, trzymajcie się.